Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Skoro weekend, to czas na nasze dodatkowe bonusowe nagranie. Za nami ciekawy, zmienny, zaskakujący wręcz tydzień. Widzieliśmy przepotężną zmienność na rynkach, zaskakujące scenariusze i coś, co oczywiście nikt nie zakładał, czyli nawet reakcję na złotym, który przynajmniej na początku tygodnia przepotężnie się umocnił. Tak więc dzisiaj zajmiemy się tym, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu, czy inwestorzy mieli powody do zadowolenia, czy jednak okazał się ten tydzień bardzo negatywny i przynosił tylko i wyłącznie rozczarowanie, czyli jednym słowem czas podsumować to, co się wydarzyło i oczywiście zerknąć na hity i kity tego tygodnia, czyli podsumujemy topowe indeksy z GPW, zobaczymy, na których spółkach inwestorzy zarobili, a na niektórych nie. Dodatkowo również zerkniemy na cały WIG20, cały sektor bankowy, bo również przygotowałem takie zestawienie, ale również zobaczymy, na jakie informacje w tym tygodniu czekamy, bo na to też warto zwrócić uwagę. I już nie przedłużając, przechodzę do konkretów, czyli rozpoczniemy może dzisiaj na odwrót. Zostawimy sobie rynki światowe na koniec, a teraz rozpoczniemy od GPW. Zanim przejdziemy na podsumowanie naszego topowego, najważniejszego indeksu, czyli WIG20, to jak widzisz, znajdujemy się w tym momencie na moim drugim kanale i tutaj znajdziesz bardzo ciekawy materiał, który zawiera wystąpienie ostatnie Powella, tak więc warto się z nim zapoznać, aby wiedzieć, co tak naprawdę Powell powiedział i oczywiście potem można już dokonać indywidualnej analizy, czy jego słowa przede wszystkim wpłynęły na nastroje rynkowe, bo jak dla mnie oczywiście tak. Dodatkowo mnóstwo materiałów rynkowych, które też systematycznie tutaj się pojawiają, tak więc zapraszam. I podsumujmy to, co wydarzyło się, jeżeli chodzi o WIG20, czyli indeks, który w większości grzany jest przez ten kapitał zagraniczny, a jak potężne potrafią być to wygrzania, to przypominam nasze podsumowania przede wszystkim z poniedziałku czy też wtorku. Warto sobie odpalić na moim głównym kanale to podsumowanie poniedziałkowe i zobaczyć, jakie przepotężne, wręcz kosmiczne obroty towarzyszyły tym odbiciom, które widzieliśmy na naszym parkiecie. Była euforia, był niesamowity hype i nawet sytuacja, która jest negatywnie teraz rozgrywana na świecie, mówię tutaj o sytuacji na Bliskim Wschodzie, która straszy cały świat, nie była w stanie uspokoić przynajmniej w tym momencie w poniedziałek tej euforii. Tak więc zobaczmy, jak to wyszło na koniec tygodnia, czy ona była gaszona, czy też nie. Oczywiście kilka wykresów skrajnych również przygotowałem, tak więc też na nie zerkniemy. I jak widzimy, tutaj mamy w całej okazałości wszystkie spółki wchodzące w skład indeksu mWIG, WIG20 oczywiście. I widzimy, że numerem 1 jest mBank, który dał 6,2 na plusie, potem LPP 5,96 czy Dinuś 5,41. Powyżej piątki również PKN Orlen. No bo jak wiemy, po wyborach coś zaczęło się dziać z cenami paliw, tak więc warto mieć to na uwadze. Ale dodatkowo również przygotowywałem materiał odnośnie potężnego krachu na Pepco, który miał miejsce. Jak widzimy, tutaj Pepco też dało przepotężną stratę w tygodniu, który już jest za nami, bo spadł dodatkowo minus 20%. Tak więc to są przepotężne spadki. Potem jak widzimy, w całym interwale tygodniowym, bo to jest cały interwał tygodniowy, mieliśmy tylko 6 spółek, ale z bardzo delikatnymi spadkami. Czyli widzimy, że pomimo tej euforii jednak i tak byli w stanie to wszystko ugasić. Jak to wygląda oczywiście na wykresie, zerknijmy sobie. To jest kurs mBanku. Przypominam, że w tym nagraniu, jak zresztą w każdym, dzielę się swoją prywatną opinią, prywatnym zdaniem, tak więc nie są to żadne porady. I jak chodzi o mBank, to widzimy, że mamy przepotężny pik, piękną obronę i oczywiście wybicie nawet poprzednich szczytów. Zresztą popatrzcie, jak wygląda to zamknięcie, bardzo ciekawie, zresztą jest zbieżne z tymi wcześniejszymi poziomami, tak więc to nie są oczywiście miejsca przypadkowe. To jak ja postrzegam sektor bankowy, bo tu już nie będę przedłużał, omawiałem dokładnie i omawiam cały czas, przypominam o tym na przeglądzie sektorowym, bo tam spotykamy się najczęściej w 20 nagraniach systematycznie omawiam ponad 200 walorów, a jak przychodzi czas na banki, to omawiam je wszystkie. Tak więc na pewno tam warto być, jak interesujesz się rynkiem. mBank, jak widzimy, jest w bardzo ciekawym trendzie. Widzimy również potężny cień od góry, czyli widzimy, że już sytuacja zaczyna się nam uspokajać i mamy gaszenie. Zobaczymy, czy będą w stanie to kontynuować w tygodniu, który właśnie nadchodzi. Dodatkowo mieliśmy potężne luki hossy, luki otwarć, jak widzimy na początku tygodnia. Na wielu spółkach coś takiego zaobserwujemy, a to będą naturalne poziomy wsparcia, które w pierwszej kolejności będą musiały być domknięte, żebyśmy w ogóle mogli rozważać negatywne scenariusze. Dodatkowo pamiętamy, w jakim miesiącu jesteśmy, a przecież jest to miesiąc krachów, październik, ale jak na razie, dokonując tych podsumowań, a teraz mamy kolejny tydzień, wcale tych krachów w tym momencie nie obserwujemy. No ale jeszcze miesiąc trwa, wszystko przed kolejnymi dniami. Jeżeli chodzi o Pepco, tutaj widzimy potężne oberwanie, przepotężny krach, lawinę wręcz spadkową i nawet to odbicie zdechłego kota, o czym też robiłem materiał również dostępny na tym kanale, no to widzimy, że mamy przepotężne objęcie bessy. Tak więc pytanie, czy będą rozpędzać i dogrzewać to dalej, czy też nie. Pepco na pewno jest ciekawą spółką, palcem bym tego w tym momencie w ogóle nie tknął. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie dalej, jeżeli chodzi o kolejną kolumnę, tutaj mamy wynik od początku roku. Tak więc zobaczmy, która spółka dała zarobić swoim inwestorom najwięcej przez te parę miesięcy. I widzimy, że jest to Alior, bo ponad 80%, mBank prawie 62% i Santander 56%. Jak widzimy na minusie mamy tutaj kilka spółek, dokładnie jest ich 5 i najmocniej na minusie jest Pepco minus 56, Cyfrowy 26, 24 JSW, CD Projekt 19 czy 14 KGHM. I te spółki oczywiście mają tutaj negatywne nastawienie, jeżeli chodzi o wynik od początku roku. Jako ciekawostka również umieszczam tutaj Sektor bankowy, bo też go sobie systematycznie podsumowuję, bo jak to się mówi, nie ma hossy bez banków i jak najbardziej tak jest, tak więc warto ten sektor w sposób szczególny wręcz traktować, dlatego poświęcam mu tyle czasu, dlatego na przeglądzie sektorowym omawiamy wszystkie spółki, tak żeby nie umknęło to naszej uwadze, co aktualnie dzieje się na bankach, tak więc warto o tym wiedzieć. I widzimy, że ostatni tydzień był bardzo pozytywny dla sektora. Oczywiście większość spółek już zaczęła dosyć konkretnie schodzić, ale te pierwsze wystrzały, jakbyśmy sobie odpalili na początku tego tygodnia, co tam się wydarzyło i oczywiście jeszcze wcześniej, można powiedzieć, te poziomy, które budowały swoją pozycję w czasie, no to tam stopa zwrotu w bardzo szybkim tempie była naprawdę konkretna. Jeżeli chodzi o ten tydzień, to widzimy, że Getin odbił najmocniej 8,8, mBank 6,2 czy ING 4,7. Tylko dwa banki straciły, jest to Handlowy 85 setnych i Banco Santander 3,11. Popatrzmy za to na wyniki od początku roku. Tutaj nie mamy ani jednej spółki bankowej, która by była na wyniku ujemnym. Najmniej swoim inwestorom dał zarobić BOŚ, tak więc jak ktoś władował wszystko w BOŚ, no to niestety tylko 4% na plusie, a jak rozdzielił to nawet na cały portfel, tak wyciągniemy nawet średnią z tych wszystkich spółek, to mamy plus 36,28%. Tak więc widzimy, że cały, można powiedzieć, portfel bankowy dał bardzo ładną dwucyfrową stopę zwrotu. Potem kolejną spółką jest Handlowy 8,6 i potem już mamy dwucyfrowe, w tym te najpotężniejsze, jak Alior 80,5, Unicredit 65, mBank 60 prawie 2, czy ponad 50% Santander, czy też Millennium. Tak więc sektor bankowy jest na pewno jednym z beneficjentem hossy, jaka trwa na tym indeksie w tym roku. Oczywiście jest to pokłosie utrzymujących się na bardzo wysokim poziomie stóp procentowych. I przejdźmy sobie dalej teraz już do podsumowania poszczególnych najważniejszych indeksów na GPW i rozpoczynamy oczywiście od spółek średnich, czyli mWIG 40. Tradycyjnie zostawiam trzy skrajności, tak więc trzy spółki, które dały zarobić 5 dni zaledwie na rynku najwięcej i te, które w 5 dni najwięcej straciły. I widzimy, że numerem 1 jest Review 9,2, Grupa Pracuj 8,3, Selvita 4,8, a jeżeli chodzi o spadki, mamy CA Games, który też tonie i pomimo odbicia zdechłego kota, o którym też wspominałem, mamy kontynuację wyprzedaży, prawie 20% na minusie. 11B 4,9 czy 4,5 Text. I zerknijmy sobie, jak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o Review, wygląda to następująco po długotrwałej konsolidacji. Widzimy, że w końcu nastąpił moment wybicia, no i przepięknie widzimy, że w perspektywie tego roku czasu, bo tutaj jest wykres rok czasu wstecz cofnięty, mamy, można powiedzieć, szczyt nowy. Jeżeli chodzi o CA Games, no to tutaj mamy potężną lawinę spadkową, wręcz przepotężny, bardzo szybki krach. Już dotknęli poziomy wsparcia wynikające z tego wcześniejszego range'a, tak więc zobaczymy, czy będą to szanować, czy jednak te spadki będą rozpędzać. Zapraszam na mój drugi materiał, gdzie oczywiście omawiam spółkę CA Games, jeżeli Cię interesują szczegóły. I teraz przejdźmy już do kolejnego ważnego zestawienia, czyli przechodzimy do spółek średnich sWIG80. Tutaj widzimy, że PCF Grupa 13% na plusie, Captor 12% czy Airbud 9%. Jak na 5 dni bardzo przyzwoita stopa. Jeżeli chodzi o ujemne wyniki, jest to Rafako minus 10, MCI 9 i oczywiście Synektik prawie minus 7. Przypominam oczywiście, że warto śledzić informacje napływające bezpośrednio nie tylko ogólnie z rynku, który wpływa nam na sentyment, ale również bezpośrednio płynących z tych spółek, bo one mogą wstrząsać, czy to pozytywnie, czy negatywnie właśnie kursem poszczególnych walorów. Tak więc w tym momencie popatrzmy sobie na wykresy i jak to wygląda na PCF. Tutaj widzimy, że PCF po nadbiciu wcześniejszego dna mamy przepotężną rakietę, która to wszystko wybrała. No i w tym momencie zobaczymy, czy będą w stanie również to doprowadzić do końca, czyli na przykład do tych górnych ograniczeń tego wcześniejszego range'a, czy nawet zbiegających się tutaj tych dwóch średnich, które też będą miejscem oporu, czy jednak odpadną z kretesem, a to okaże się tylko i wyłącznie fejkowym ruchem powrotnym. No i oczywiście Rafako tutaj pod wpływem negatywnej informacji mamy zepchnięcie tego kursu niżej, ale jeszcze nie przetestowali tego cienia, który był wywołany również pod wpływem przepotężnie negatywnej wtedy informacji na początku stycznia, tak więc to pamiętamy. I przejdźmy sobie dalej, jeżeli chodzi o kolejne zestawienie, to już jest indeks szerokiego rynku, czyli WIG. I tutaj numerem 1 jest Tenderheart, 22% na plusie, potem Altus 20%, czy Medinice prawie 15%. Z drugiej strony stratne spółki to Energo Instant 18 na minusie, CI Games prawie 20, no i oczywiście Pepco ponad 20, tak więc widzimy, że te spółki, które już widzieliśmy na innych indeksach, również są liderami, jeżeli chodzi o główny rynek, co też jest bardzo ciekawe, to tym bardziej podkreśla słabość, jaka towarzyszy tym spółkom właśnie przez ten ostatni tydzień, przez te ostatnie parę dni. Tak więc Tenderheart sobie zobaczmy, pozostałe widzieliśmy, popatrzmy, jakie tutaj mamy wypłaszczenia, ale zejdźmy sobie na dniówkę, bo to jest interwał tygodniowy i tutaj już na dniówce dostrzeżemy właśnie to ciekawe wybicie. Zresztą jesteśmy już w tym momencie na pierwszej fazie oporu, tak więc zobaczymy, czy będą w stanie to rozjeżdżać, czy też nie. I przejdźmy sobie już na rynek, w którym właśnie inwestor indywidualny rozdaje karty, czyli na NewConnect. No i tutaj zostawiłem już po 4 spółki, bo wiem, że na NewConnectie potrafią być przeloty i to w jedną i w drugą stronę bardzo silne. Jeżeli chodzi o numer 1 na wzrostach, to jest Eko 27%, Sygnis 23%, Skin Wallet 22% czy Volt 21%. Najmocniej za to przecenił się Carbon Studio 36, to jest spółka gamingowa, Road, spółka gamingowa minus 32, LT Games, spółka gamingowa minus 24 i Polyslash, spółka gamingowa minus 24. Tak więc pamiętamy, jak się spotykaliśmy jeszcze parę tygodni temu to było, kiedy mieliśmy bardzo fajne odbicie na większości spółkach gamingowych. To było bardzo fajnie widoczne, dwucyfrowe, piękne, tłuste kąski wtedy wskakiwały. A to tylko teraz, że mamy, popatrzmy, Tabelę top spadków, i to są wszystkie spółki gamingowe, podkreśla tylko, jak mocno hype'owe i spekulacyjne były to wybicia. Czyli w większości nic za tym nie stało, tylko i wyłącznie wciągnięcie w ruch, a potem gaszenie. Tak więc ci wszyscy, którzy nie wiedzą, jak się rozgrywa nasz parkiet, no to pewnie siedzą teraz na zupełnie innych wysokich poziomach, no i marzy im się o tym, żeby oczywiście te spółki wróciły na właściwe poziomy, co oczywiście kiedyś może nastąpić. Pytanie tylko kiedy. I zobaczmy sobie, jak to wygląda z perspektywy wykresu Eko. I Eko mamy przepotężne piki. Coś takiego jest często spotykane na New Connectie, bo to jest, można powiedzieć, taki dziki zachód, jeżeli chodzi o ten właśnie rynek, mały parkiet. Tam przeloty potrafią być przekonkretne, tym bardziej jeżeli nie mamy zbyt dużych obrotów. Dodatkowo, jeżeli chodzi o największe spadki, no to Carbon pokazał w pełnej okazałości również potężny, szybki krach. Tak więc jak widzimy, wgrzanie, pewnie pod coś, warto sprawdzić informacje, a potem przepotężne rozpędzenie tej wyprzedaży. Tak więc po prostu wracamy do domu, wracamy do bazy i oby ta baza go zatrzymała, bo jak nie, no to skończy się to na pewno nieciekawie. I tak to wygląda z perspektywy indeksów naszych głównych, jeżeli chodzi o rynek. Przypominam jeszcze raz, że spotykamy się na sektorowym, gdzie podaję już konkretne scenariusze, konkretne poziomy, a tutaj obserwujemy tylko gołe wykresy. I przejdźmy teraz już do wydarzeń kluczowych tego tygodnia i zastanówmy się, co ciekawego może wstrząsać rynkiem właśnie w tym tygodniu. Widzimy, że jeżeli chodzi o poniedziałek, to poznamy stopę bezrobocia z naszego rynku. Jeżeli chodzi o kolejną informację, to będzie to wskaźnik PMI dla usług o 15:45 ze Stanów Zjednoczonych i tutaj mówię też, że to jest wtorek. Środa. W środę poznamy kolejne wystąpienie Powella. Powell będzie przemawiał dosyć późno, jeżeli chodzi o nasz czas, bo będzie to 22:35. I co ciekawe, będzie miał przemówienie raz przed posiedzeniem FOMC, bo FOMC będzie dopiero, z tego co pamiętam, możesz mnie poprawić w komentarzu, 1 listopada. I to będzie dopiero ciekawe wydarzenie. Zobaczymy, czy stopy pójdą do góry, czy też nie, bo rynek na razie tego nie wycenia. A dodatkowo przed danymi o PKB, bo PKB, i to będą jedne z najważniejszych informacji tego tygodnia przed nami, poznamy w czwartek w Stanach Zjednoczonych. Jak widzimy, poprzedni wynik to było 2,1, a za to prognoza zakłada aż 4,1. Czyli tutaj będzie ciekawie. Ale poznamy jeszcze jedną bardzo ważną informację dla całej Europy, bo EBC będzie podejmować decyzję w sprawie stóp procentowych o 14:15 w czwartek poznamy tą decyzję. Prognoza nie zakłada podwyżki, czyli widzimy, że poprzedni to był 4,5 i obecny w prognozie to również jest 4,5. No ale pamiętamy słowa pani prezes, tak więc zobaczymy, czy rzeczywiście się o to nie pokusi. Tak więc tutaj trzeba zachować czujność, bo na pewno waluty i rynki również europejskie będą na to reagować. Dodatkowo poznamy jej kolejne słowa, kolejne wypowiedzi, jeżeli ktoś będzie miał okazję posłuchać konferencji, która się odbędzie w tym samym dniu o 14:45. No i w piątek już raczej nic ciekawego na rynku się nie pojawi, takiego wstrząsającego, tak więc jak dla mnie to są topowe, najważniejsze informacje, tak więc głównie skupiłbym się na czwartku, bo to jest taki w sumie najważniejszy dzień. No i oczywiście środa, wystąpienie Powella, jeżeli w ogóle powie coś zupełnie innego, czego rynki się nie spodziewają. Na tym ostatnim wystąpieniu które zresztą znajdziesz na właśnie moim kanale, no to możesz posłuchać, co ciekawego powiedział Powell i na pewno odniósł się do kilku elementów, co spowodowało oczywiście również reakcję na poszczególnych walorach, dlatego jego słowa są tak istotne i tak ważne. I na deserek, już kończąc nasze spotkanie, zerknijmy dosłownie na szybko, co ciekawego wydarzyło się na świecie. Na razie spojrzenie ogólne i widzimy, że jeżeli patrzymy na tendencję ogólnoświatową, to jednak pod dyktando spadków przebiegał ten tydzień. Żadnych super krachów nie widzimy, wręcz widzimy, że po rynku polskim to taki umiarkowany, można powiedzieć, spokojny rynek. Na początku euforia, która potem została gaszona, bo jakbyśmy poprowadzili tą euforię jeszcze może do czwartku, no to można by śmiało powiedzieć, że zamiast krachu to mamy totalną euforię. Ale na szczęście ją schłodzili i ją ugasili, tak więc po prostu mamy normalny handel. Ale pamiętajmy w tle, że październik to nie jest dobry miesiąc, jeżeli chodzi o nie tylko sentyment, ale o zdarzeniach, jakie historycznie miały miejsce właśnie w tym miesiącu, oraz pamiętajmy o tych wszystkich zagrożeniach, jakie teraz wiszą nad światem, w szczególności eskalacja, jaka teraz się dzieje na Bliskim Wschodzie. Nie wiadomo, co z tego wyniknie, oby oczywiście nic i oby się nie rozlało to na świat. Widzimy, że Chiny wyprzedawały, tutaj mamy dosyć ciekawe spadki, rynek japoński również wyprzedawał, Indie tutaj również wyprzedawały, nawet mamy dwucyfrowe spadki, Wielka Brytania również wyprzedawała, Irlandia podobnie, podobnie również tutaj mamy Izrael, czy też na przykład rynek kanadyjski. W Brazylii tak wygląda rynek, Meksyk. I jeżeli chodzi o S&P 500, na szybko sobie też zerknijmy, co się wydarzyło. Nvidia ponad 8% na minusie, Tesla potężnie po wynikach, wyniki też pokazywałem na jednym z naszych podsumowań, 15% prawie w dół. Sektor finansowy, który zwalnia na potęgę, tam po cichu zwalniają już kilkadziesiąt tysięcy osób, straciło pracę, tak więc tam również sytuacja postępuje. Pytanie, czy wiedzą coś więcej? No na pewno wiedzą coś więcej, tak więc pod coś ewentualnie się przygotowują. Bardzo mało mamy tej zieleni, jeżeli chodzi o S&P 500. Meta praktycznie, popatrzmy, bez zmian, 60 tylko na minusie, Google 40 na minusie. Za to popatrzmy, jak bardzo ładnie, również po wynikach zresztą, wystrzelił Netflix, bo ponad 13%. Tak więc te informacje naprawdę są bardzo istotne, żeby je śledzić na bieżąco, bo one potrafią wstrząsać poszczególnymi walorami, jak również wpływać na wynik ogólny indeksów. A ogólne wyniki indeksów wiemy, że nie były zbyt pozytywne, a wręcz były negatywne. Tak więc tutaj również warto to mieć na uwadze pod kątem tego, co może przynieść kolejny tydzień. Ja oczywiście jestem ciekawy Twojej opinii, Twojej oceny sytuacji, jak oceniasz ten tydzień, który jest za nami i jak oceniasz przyszłość, czyli co według Ciebie może przynieść ten kolejny tydzień, czy to na GPW, czy to na rynkach światowych, na co się nastawiasz i czy rzeczywiście doczekamy się w październiku jakiegoś krachu, czy raczej spokojnego rynku i czekamy na to, co najważniejsze, czyli na rajd Świętego Mikołaja. Pozdrawiam, udanego dnia, udanego tygodnia. Hej!